Mamy tym razem plac zabaw dla dzieci po stronie polskiej. Także zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Na jakie fanty możemy tu liczyć. Na samym starcie dwa grosze. Dopiero co sprzęt odpaliłem. I zaczyna się zacnie. Złotóweczka. Tu przed... Ach, wyostrz. Przed zjeżdżalnią leży sobie jeden ziko. Super. Mamy grosika do naszej sakwy. No. Super. I do następnego. Razem jakieś takie kółeczko. Tym razem chyba jakiś kolczyk dziecięcy. I zaczyna się biżuteria dziecięca. Pierścioneczek z ładnym serduszkiem. <laughs> Razem wpadło nam pięć groszy. Ok, mamy następną monetkę. dziesięć groszy. Pod, pod, spod ławeczki. Coś nie chcę wyostrzyć. I jest kolejne dziesięć groszy. No coś ich wpada. A tym razem wpadło pięć centów. To wszystko dlatego, że jesteśmy jakieś czterysta metrów od granicy, nie? Także to też tu może się trafić. Tym razem dwadzieścia groszy. Będę pomału się przenosił na inny plac zabaw. Tym razem po stronie niemieckiej. No, jakoś tam trochę więcej wychodzi. No powiem wam, że niewiele wyszło na tym placu zabaw. Jakieś złoty pięćdziesiąt i pięć centów, także chyba nie warto. Dobra, jedziemy dalej. No witam ponownie. Także jak widzicie, znowu wróciłem na plażę. I pierwsza znajdka dwa euro.
No super, warto było już. Razem wpadło dwa ziko. To już więcej niż na tym placu zabaw w Polsce. <laughs> Super. Także jak widać na załączonym obrazku, mało co wyszło. Ale godzinka szukania i tak dobrze. O. Witam w kolejnym dniu poszukiwań. Jesteśmy na tym samym jeziorku co wczoraj. No, miłego oglądania. Mamy pierwszy sygnał. No, ciekawe, co to będzie. Już tutaj. Kapsel. Jest następny. Zaś kapsel. <laughs> Co tu jest napisane? Wygraj, wygrywaj co chcesz. <laughs> Wykopałem jednego cencika. No już troszkę przeleżał tutaj. No, także pierwszy moniaczek dzisiaj. Mamy kolejny sygnał. O, zapalniczka. <laughs> Pali, pali. Mam, mam sygnałek.
Co masz?
Jednego centa.
No nie gadaj.
No, zajazd totalny.
O, no już, już go bierze, no.
No, no jest no.
Ale jest.
Coś jeszcze tu jest. A to złoto już, ale... O, patrz. Tu coś jest, kurwa. No.
Patrz, już zrywka, to nie. No, mam parę centów. Już wymiotłem wszystko, dobra. Dobra, jest. Patrzcie, z jednego dołeczka osiemdziesiąt trzy centy wyszło.
Gdzie są zwłoki? Leżą, kurwa, foka leży.
Nie? Na wierzchu leżały, kurwa. Na wierzchu.
W jednym miejscu. Bajka.
<laughs>
To mu się naprawdę wysypały z kieszeni.
No, popruły się galoty. O, patrz, jest euro całe. <laughs> No, super. Ja sprawdzę jeszcze. To z tego samego miejsca wszystko. No to koniec. Na pewno nie ma nic. Okay. Wstępni na turyści. Pan już wszedł do wody. Pani jeszcze na, na plaży. O. Rozbiera się. <laughs> Braciszek tam kopie w tle. Cyk i już. Grubo co. <laughs> No, prawie na wierzchu leżało pięćdziesiąt groszy.
No, a idziemy kurwa do, do nas do lasu, kurwa, moneta, moneta, moneta.
No.
Tylko ze mną, bo z Piotrkiem kurwa nie ma tego przejścia.
Brat tam chodzi. <laughs> W sumie znalazł tylko dziesięć groszy i co znalazł jeszcze?
I nie ma nic. dziesięć groszy i same kapsle.
Same kapsle. <laughs> A ma taki sam wykrywacz jak i mój, kurwa, identyczny. <laughs>
Nie ma szczęścia.
Kurwa, jak on zobaczy, że ja się z niego śmieję, <laughs> to więcej nie przyjedzie do mnie.
Dobrze.
Tym razem wpadł nasz grosik polski. O, też z jeden sezon tu na pewno przeleżał. Już lekko zajechany. Tym razem wpadło nam dwa centy. <laughs> A bracholek nic, kurwa. Dwa centy! Dwa centy znalazłem. Wpadł chyba to jest papieros elektroniczny. Czy jak to tam się nazywa? <laughs> Powiem wam, że leżało w tym miejscu trzy kapsle zrywka i wśród tego jeszcze dwa ziko znalazłem. Super. Także warto zbierać wszystko. No, dwa ziko. Już robi robotę. No, tym razem dwadzieścia centów padło. Powiem wam, że teraz przeszłem w ciul plaży i, i praktycznie nic nie ma, same kapsle. No, trzeba poczekać, bo to już bary pozamykane, wszystko pozamykane, no. Także czekać, trzeba czekać na otwarcie. Koniec, krótkie podsumowanie. Także niewiele tego wyszło dzisiaj.
Ale za to w chuj śmieci kapsli, kurwa. Ja pierdolę.
To i łyżka.
I łyżka.
No i trochę monetek też tutaj.
Także. No i to brata też ma parę, nie?
Ale słabo.
Słabo, ale ile żeśmy śmieci wyzbierali, kurwa.
O kurwa.
Już jest plaża przygotowana na sezon.
Tak jest.